Hejka kochani, tutaj cookiemint. Witam Was serdecznie na moim kanale. W odcinku Back to School jest to Q and A. Pytania do tego filmiku zadawaliście mi na Instagramie. A chcę Wam jeszcze przypomnieć, że na moim kanale niedawno pojawił się inny odcinek z Waszej ulubionej serii pod tytułem Co jest w moim plecaku dwa tysiące dwudziestego, więc jeśli jeszcze nie widzieliście, to serdecznie zapraszam. A teraz już przechodzę do odpowiadania na pytania, które zadawaliście mi w komentarzach pod moim najnowszym postem na Instagramie cookiemint. Pierwsze pytanie, do której masz najdłużej lekcję? Lekcję najdłużej mam do piętnastej dwadzieścia, na szczęście kończę tak tylko raz w tygodniu, ale za to dwa razy mam na siódmą. I to jeszcze dwa dni pod rząd, więc jest to niezłe wyzwanie tak wstać, żeby zdążyć do szkoły, ale najczęściej kończę o czternastej dwadzieścia pięć chyba, albo trzydzieści. Dzwonków jeszcze do końca nie pamiętam, tylko tak orientacyjnie. I dodatkowo raz chyba, albo dwa, teraz nawet już nie jestem pewna, kończę o trzynastej trzydzieści, coś koło tego. U Ciebie w klasie jest więcej chłopaków czy dziewczyn? Tak brzmi drugie pytanie i u mnie w klasie, z tego co pamiętam, jest troszeczkę więcej dziewczyn, ale mniej więcej jest porówno. Myślę, że to jest różnica kilku osób, nie jest jakaś olbrzymia. Pytanie numer trzy. Wolałaś zdalne nauczanie czy takie normalne? I tutaj moja odpowiedź jest dość rozbudowana, dlatego że nauczanie online w podstawówce mi się bardzo podobało, dlatego że ja lubię sama się uczyć, lubię sama sobie robić notatki, nie lubiłam, jak ktoś mi dyktował, ale teraz w liceum już jest właśnie tak, że w większości to my sami musimy zadbać o swoje notatki i wyłapać te informacje, które nam przekazuje nauczyciel. Wiadomo, że czasami jeszcze nam trochę podyktują, żeby nie było takiego drastycznego przeskoku między totalnym dyktowaniem notatek w podstawówce, dyktowaniem notatek, a teraz nagle takim odcięciem, no ale w większości już musimy o to sami zadbać. No i z drugiej strony fajnie jest się spotykać w szkole ze znajomymi z nowej klasy, więc nauczanie online byłoby spoko, ale w sumie to jest mi obojętnie. O, lekcje online były naprawdę fajne pod tym względem, że nie musiałam wstawać jakoś dużo przed nimi, tylko nie wiem, tak z piętnaście minut, a potem w międzyczasie się gdzieś wyszykowałam. No ale odpowiadając na to pytanie, to to jest bardzo ciężkie i teraz myślę, że nie jestem w stanie na nie do końca odpowiedzieć. Obojętnie, co będzie, to będzie. Czy miałaś przypał w tym roku? Tak, miałam przypał, to dość spory na rozpoczęciu roku. Moi drodzy, <laughs> no, Masakra! Ja bardzo się cieszyłam w dzień rozpoczęcia, że tak się wyrobiłam, że zdążę idealnie do rozpoczęcia. Ogólnie spotykałam się z moją koleżanką i jej koleżanką i wspólnie szłyśmy na to rozpoczęcie do tej samej szkoły właśnie, bo ja ogólnie z ludźmi z mojej klasy, z większością poznałam się już w wakacje, więc mniej więcej się poznaliśmy. Wiadomo, że teraz w szkole się lepiej poznaliśmy, no ale już tak wstępnie wtedy mogliśmy się zobaczyć, trochę pogadać. No i jak już się spotkałyśmy, szłyśmy na to rozpoczęcie, doszłyśmy do szkoły, to byłybyśmy tak na styk, po czym ja patrzę, a założę sobie już maseczkę, nie mam. I zapomniałam maseczki na rozpoczęcie. A do rozpoczęcia wtedy zostało chyba tak z pięć minut, więc ja sobie myślę, no super, i co teraz? E, zaczęłyśmy ogólnie się pytać jakichś przechodzących ludzi, czy nie mają może ze sobą kilku maseczek i nie chcieliby jednej dać, takiej jednorazowej. E, no ale większość osób miała po prostu materiałowe, po jednej. Poszłyśmy jeszcze do dwóch restauracji się zapytać, które były obok szkoły. No i tak patrzymy, no nikt nie ma, nie ma ratunku, wszyscy mają po swojej materiałowej. E, apteki nigdzie zbyt blisko nie było, a myślę, że i tak to by mi za długo zajęło, gdybym poszła do takiej najbliższej. Więc zadzwoniłam do moich rodziców się zapytać w ogóle, co mam zrobić, no bo bez maseczki nie pójdę. I tata mi tą maseczkę przyniósł, co prawda po jakimś czasie, i ominęło mi to całe takie uroczyste rozpoczęcie. E, potem zdążyłam dopiero na to pójście do klas, więc no nieźle, ale przynajmniej zdążyłam na pójście do klasy i na to się nie spóźniłam, po prostu jak wszyscy zaczęli się rozdzielać i iść do tych sal, to ja akurat w tym momencie magicznie przyszłam z maseczką i się dołączyłam do mojej klasy. Więc to był właśnie taki przypał. E, jak klasa reaguje na to, że jesteś popularna w internecie? Mam wrażenie, że postrzegają mnie przez pryzmat tego, kim jestem, a nie przez pryzmat tego, że jestem osobą udzielającą się aktywnie w social mediach i ja się z tego cieszę, bo wolę być właśnie tak postrzegana, ale zdaję sobie też sprawę z tego, że jestem rozpoznawalna, bardzo dużo osób mnie zna albo chociaż kojarzy. W szkole też to zauważyłam, że co jakiś czas to się na mnie patrzy, tak wiecie. No, więc to ogólnie widać, ale mi to już jakoś nie, nie przeszkadza, bo ja jestem do tego przyzwyczajona przez to, że codziennie praktycznie, jak jestem w jakimś miejscu publicznym, to w sumie nie codziennie, bo teraz staram się unikać, no ale wiadomo, że nie zawsze się udaje, ale jak jestem w jakiejś galerii albo w jakimś takim tłocznym miejscu, to najczęściej ktoś do mnie podchodzi, więc patrzenie się na mnie to jest już totalna normalka obecnie. Więc co do klasy, to się cieszę, że właśnie tak mnie postrzegają, a nie przez pryzmat tego, że jestem youtuberką i w ogóle. Czy nagrasz rutynę po szkole? Z chęcią taki filmik bym nagrała, ale jeszcze nie wiem kiedy, bo muszę sobie na to wygospodarować czas. Czy poznałaś już wszystkich nauczycieli? Tak, poznałam niedawno, bo przez pierwsze dwa tygodnie prawie nie miałam niemieckiego, dlatego że moja pani była mm, chora, nie było jej po prostu w szkole. Jak na razie jej lekcje zapowiadają się bardzo fajnie, bo jest maluteńka grupa, większość osób wybrała hiszpański i u mnie w grupie jest tylko siedem osób, więc aktualnie już wszystkich nauczycieli mam poznanych.
Czy gdybyś miała jeszcze jeden raz wybrać, do jakiej szkoły pójdziesz, czy wybrałabyś tą samą, czy raczej nie? Tak, zdecydowanie tak, bardzo się cieszę, bo ja miałam olbrzymią rozterkę i dylemat, czy wybrać, że tak to ujmę, szkołę A czy B i którą dać na pierwszy wybór, a którą na drugi. No i w końcu, w końcu zdecydowałam, jak zdecydowałam, że jedna poszła na pierwszy wybór, druga na drugi. I teraz się strasznie cieszę, że tą, którą dałam na pierwszy, dałam na ten pierwszy, że tam poszłam, bo do tej drugiej musiałabym dojeżdżać kawał drogi, wlec się autobusem, tramwajem, jakąś, nie wiem, jeszcze jakimś innym środkiem transportu w ogóle. A ja bardzo tak nie lubię, ja chcę się po prostu szybko tepnąć do tej szkoły, szybko sobie po tej szkole wrócić do domu, nie marnować czasu na dojazd, więc bardzo się cieszę, że poszłam do tej szkoły, w której aktualnie jestem. Tym bardziej, że jak na razie jestem też zadowolona z mojej klasy. E, już tak, wiecie, się lepiej poznaliśmy przez te dwa tygodnie, a tak to jeszcze będziemy mieli wyjazd integracyjny za kilka dni. Jak to wstawiam, to w sumie nie wiem nawet, czy on nie trwa. Nie wiem, bo nie wiem, kiedy ten filmik wstawię. E, ale tak, pod każdym względem jak na razie się cieszę, że poszłam do mojej obecnej szkoły. Czy masz obowiązek noszenia maseczki w szkole, na przykład na przerwie? Tak, u mnie w szkole maseczki trzeba nosić na przerwach, a na lekcjach nie. Chyba że wstaje się i gdzieś się idzie, to teoretycznie się powinno mieć, ale nie zawsze wszyscy o tym pamiętają i czasami po prostu na przykład się nauczyciel gdzieś odsuwa, jak ktoś idzie do tablicy, żeby nie trzeba było mieć tej maseczki na sobie, żeby ona nie rozpraszała i jest po prostu odstęp między innymi osobami, ale na przerwach trzeba nosić. Czy możesz nosić torebkę w szkole? Tak, jak najbardziej mogę, ale ja nie noszę, bo na samym początku do szkoły kupiłam sobie plecak, który możecie zobaczyć w moim odcinku, co jest w moim plecaku. I tak myślałam, że torebkę sobie może potem dokupię i będę ją nosiła w dni, kiedy mam mniej lekcji, ale teraz tak myślę, że na razie zostanę przy plecaku, bo mój kręgosłup totalnie nie był przyzwyczajony do noszenia takiego ciężaru na plecach. I jak mam więcej lekcji i wracam do domu, to mnie tak strasznie bolą plecy, że masakra. No bo się odzwyczaiłam od noszenia takiego ciężaru, więc tym bardziej gdybym obciążyła sobie, wiecie, jeden bark jeszcze jakąś torebką z pięćdziesięcioma książkami w środku, to myślę, że chodziłabym potem tak. Wiadomo, że nosi się najczęściej na mniejszą ilość lekcji. Ale na razie zostaję przy plecaku, może potem mi się to zmieni, jak już się jakoś przyzwyczaję. Wydaje mi się plecak wygodny, jak na razie. Może do torebki potem sobie też jakoś przejdę. Ile miałaś, ile razy miałaś czerwony pasek? Miałam przez całe życie czwarta, piąta, szósta, czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma klasa, czyli pięć razy, no bo w jeden trzy się nie dało.
Czy masz czas na zajęcia pozalekcyjne? Czas teoretycznie mam, no nie chodzę na żadne zajęcia typu, nie wiem, jakiś sport, dodatkowy język czy coś. Dla mnie dodatkowymi zajęciami takimi po szkole jest właśnie prowadzenie moich social medii i znajduję na to, na to czas, ale ostatnio już po tym drugim tygodniu czuję się strasznie zmęczona po szkole, już mam mniej siły, no bo mój organizm też nie był przyzwyczajony do chodzenia do szkoły, przez pół roku nie chodziłam tak naprawdę. Więc czas mam, ale siłę nie zawsze. No czasami po prostu mam ochotę wrócić do domu i pójść spać, ale nie mogę, bo mam lekcję do zrobienia. E, więc no czas mam, ale muszę się przestawić na posiadanie siły po szkole i po prostu na ten tryb szkolny się przełączyć. Czy długo myślałaś nad wyborem szkoły? Ogólnie to tak, bo ja już w siódmej klasie myślałam, do jakiej szkoły by sobie pójść i wtedy jeszcze nie ogarniałam w ogóle, jak się liczy punkty do liceum i myślałam, że jak do klasy jest na przykład próg sto siedemdziesiąt punktów, to przecież można tylko sto z egzaminów uzyskać za sto siedemdziesiąt, to no jak ja to zrobię? A nie wiedziałam, że to jest potem za oceny, za konkursy i tak dalej. E, więc sporo myślałam nad tym wyborem, ale najbardziej intensywnie to myślałam już w ósmej klasie. Tam się często zastanawiałam i często mi się to wszystko zmieniało, e, ale no w końcu wyszło jak wyszło i się z tego bardzo cieszę. Czy nagrasz odcinek z, z, czy nagrasz odcinek ze sposobami na naukę? Jest już na moim kanale, więc serdecznie Was zapraszam, a jeśli byście chcieli, to mogłabym nagrać takie odświeżenie na przykład tego odcinka, bo on już był nagrany jakiś czas temu. Dlaczego chciałaś iść do tej szkoły, a nie do innej? No właśnie, ja jeszcze tak od razu powiem, bo to też były pytania, że ja jestem w liceum ogólnokształcącym na profilu Polbiol dwujęzyczny, więc mam rozszerzony polski, biologię i angielski i właśnie ze względu na ten profil do tej szkoły poszłam. Dodatkowo bardzo pasuje mi dojazd, e, ale no nie wiem, jakoś tak ta szkoła od razu przykuła moją uwagę. Czy znałaś już kogoś z twojej klasy przed rozpoczęciem nauki w nowej szkole? Teoretycznie yy, tak, dlatego że w wakacje się spotkaliśmy, ale jeśli chodzi o jakąś taką dłuższą znajomość, yy, to chodzę do klasy z taką jedną moją koleżanką, z którą chodziłyśmy trzy lata temu do klasy wspólnie przez rok. Czy dostałaś już jakąś jedynkę, czy nawet uwagę? Nie! Ani jednej jedynki nie dostałam, uwagi tak samo. Jak na razie to mam chyba trzy piątki. Zaraz zobaczę. Mam na pewno dwie z aktywności z W F-u e, i z religii z aktywności chyba też. Tak? Dodatkowo plusik z historii i tutaj mam jeszcze z angielskiego, z angielskiego powpisywane procenty, bo u mnie w szkole na części przedmiotów jest ocenianie procentowe, że wpisuje się do dziennika po prostu procent z danego sprawdzianu na przykład, a na reszcie Są normalnie oceny, więc z angielskiego mam tutaj na przykład wpisane dziewięćdziesiąt procent z jednego sprawdzianu i dziewięćdziesiąt dwa procent z drugiego. Więc to są moje wszystkie oceny. I czas na ostatnie pytanie, czy masz chłopaka, a jak nie, czy ktoś Ci się podoba? Nie, nie mam chłopaka. I czy ktoś mi się podoba? Aktualnie nie, a co do tego, czy chciałabym mieć chłopaka, bo takie pytania też są, to uważam, że miłość jest czymś, co przychodzi tak po prostu, nie ma co się nastawiać i sobie jakoś desperacko kogoś szukać, więc zobaczymy, poduszka spadła, więc zobaczymy, jak to w przyszłości będzie. No a to już jest wszystko w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę i zerknijcie na mojego TikToka oraz Instagrama. Pa, pa!